27 kwietnia 1939 roku seria sześciu zdjęć wykonanych w obserwatorium Allegheny w Pensylwanii uchwyciła gwiazdę Groombridge 830, która na czterech z sześciu zdjęć rozjaśniła się dramatycznie, osiągając jasność nawet 62 magnitudo. Fakt, że tylko 4 z 6 zdjęć uchwyciły to zjawisko, oznacza, że cokolwiek się wydarzyło, rozegrało się i zakończyło w ciągu nieco ponad 18 minut. Wybuch ten został uchwycony całkowicie przypadkowo. Groombridge 1830 to bliska gwiazda, oddalona o nieco ponad 29 lat świetlnych, co sprawia, że z naszej perspektywy ma trzeci co do wielkości ruch własny na niebie, co czyni ją przydatną do badań astrometrycznych i dlatego była często fotografowana. Nawiasem mówiąc, gwiazda ta jest bardzo blisko granicy widoczności gołym okiem, tuż na granicy tego, co ludzkie oko może dostrzec w ekstremalnie ciemnych warunkach nieba. Gdyby ktoś wiedział, że gwiazda zamierza to zrobić i obserwował ją, w tym krótkim okresie byłaby ona widoczna gołym okiem. Nie byłaby jasna, ale w zasadzie można by ją dostrzec. Na przestrzeni lat przypadkowo sfotografowano wiele innych gwiazd wykazujących to bardzo dziwne, bardzo przejściowe rozjaśnienie, a większość z nich była w rzeczywistości całkowicie normalnymi, stabilnymi gwiazdami. Doprowadziło to do podejrzeń, że gwiazdy te doświadczały w rzeczywistości gigantycznych eksplozji, uwalniając super rozbłyski wielokrotnie większe niż normalne rozbłyski gwiazd. Jednak do 2010 roku bardzo trudno było to potwierdzić, ponieważ wszystkie dotychczasowe obserwacje były przypadkowe. Teleskopy przypadkowo patrzyły w odpowiednim miejscu i czasie, aby je uchwycić, a systematyczne badania nie były możliwe ze względu na ich przejściowy charakter i całkowitą nieprzewidywalność. Zjawiska te trwają zaledwie kilka minut. Potwierdzenie tego zjawiska nastąpiło jednak dzięki sondzie kosmicznej Kepler, która przez kilka lat obserwowała ten sam punkt na niebie, często mierząc jasność gwiazd w swoim polu widzenia. Być może pamiętacie, że to właśnie dzięki krzywym jasności Keplera odkryto gwiazdę Tabby. Faktem jest, że teleskop kosmiczny był absolutnym dobrodziejstwem dla odkrywania planet pozasłonecznych, ale także dla naukowców badających gwiazdy zmienne wszelkiego rodzaju. Mogą oni wykorzystać te dane do badania rozbłysków gwiazd, a nawet plam słonecznych na innych gwiazdach. Rozbłyski pojawiały się jako skoki na krzywej jasności i oto Kepler uchwycił wiele super rozbłysków, potwierdzając to zjawisko po dziesięcioleciach. Jednak nowe informacje były nieco niepokojące. Super rozbłyski uwalniają energię nawet 10 tysięcy razy większą niż normalne rozbłyski słoneczne.
Jak powszechnie wiadomo, rozbłyski słoneczne i ich nieco powiązane odpowiedniki, wyrzuty koronalne, mogą spowodować uszkodzenia sieci energetycznych i urządzeń elektronicznych, jeśli warunki są sprzyjające. To, co dzieje się podczas superrozbłysku, jest o rząd wielkości gorsze niż wszystko, co kiedykolwiek widzieliśmy na Ziemi. Zjawisko Carringtona to nic w porównaniu z tym. Ale jest jeszcze coś. Większość gwiazd, które wybuchały superrozbłyskami, to gwiazdy, które powinny być stabilne w długim okresie, a niestety należą do klasy G2V, co oznacza, że w zasadzie Słońce może od czasu do czasu wywołać superrozbłysk. Wiele z tych gwiazd było młodszych od Słońca, co może oznaczać, że jest to zjawisko charakterystyczne dla młodych gwiazd, które później się uspokajają. Wiadomo, że zjawisko to występuje w przypadku czerwonych karłów, które same są gwiazdami rozbłyskowymi, ale jest to nieco inne zjawisko. W miarę starzenia się gwiazdy te uspokajają się. W rzeczywistości zaobserwowano, że niektóre gwiazdy superrozbłyskowe wytwarzały wiele superrozbłysków, prawie jak w gromadzie. Jednak niektóre gwiazdy tak stare jak Słońce wykazywały superrozbłyski, co oznacza, że starsza gwiazda, taka jak Słońce, nadal może to zrobić. Otworzyło to kilka nowych wątków, ale największym z nich było pytanie, czy Słońce kiedykolwiek wcześniej to zrobiło. I co bardziej niepokojące, czy może to zrobić ponownie? Albo co równie ważne, jeśli Słońce tego nie zrobiło, to dlaczego? Co sprawia, że jest tak spokojne jak na swoją klasę? I czy ma to wpływ na hipotezę rzadkiej Ziemi, zgodnie z którą to nie Ziemia jest rzadka, ale niezwykły spokój Słońca? Czy to może się zmienić? A następnie pojawiło się pytanie, jaki wpływ na nas miałoby to zjawisko, gdyby Słońce zrobiło to dzisiaj? Początkowo wyjaśniono, że Słońce nie może tego zrobić, ponieważ jednym z możliwych, a nawet prawdopodobnych mechanizmów było to, że zjawisko to było związane z planetami znajdującymi się na bardzo bliskich orbitach wokół tych gwiazd. Na tyle bliskich, że pola magnetyczne obu ciał były ze sobą powiązane, napędzając zjawisko poprzez zwijanie się i odrywanie pól magnetycznych podczas obrotu obiektów. Jednak hipoteza ta została podważona przez teleskop Kepler, który nie wykrył żadnych planet tego typu na orbitach żadnej z tych gwiazd. Dalsze poszukiwania emisji radiowych, które mogłyby wskazywać na tego rodzaju mechanizm wybuchów, również nie wykazały żadnych takich sygnałów, co pozostawiło tę zagadkę otwartą. Ponownie, jedną wspólną cechą wszystkich gwiazd wykazujących superwybuchy jest to, że wszystkie wykazują zmiany jasności zgodne z obecnością bardzo dużych plam gwiazdowych lub grup plam. Niektóre z nich przyciemniały gwiazdę macierzystą nawet o 8% podczas obrotu w polu widzenia teleskopu Keplera, co w przypadku plam słonecznych wiąże się z burzami słonecznymi, choć były one znacznie większe niż wszystko, co obecnie obserwujemy na Słońcu.
Za pomocą spektroskopii wykryto również wyraźne oznaki aktywności w chromosferach gwiazd, które wykazywały silne i rozległe pola magnetyczne, co w skrócie oznacza, że superrozbłyski są po prostu powiększonymi rozbłyskami słonecznymi. Całość wydaje się wskazywać na silne pola magnetyczne, ale są one zmienne i nie wykluczają wystąpienia superrozbłysków słonecznych w przeszłości lub nawet w przyszłości. Nie nastąpi to w tej chwili, ale skłoniło to naukowców do podjęcia prób ustalenia, czy istnieją dowody na to, że Słońce zachowywało się tak w przeszłości. Energia z takiego zjawiska spowodowałaby wzrost stężenia azotanów na Ziemi. Naturalnym miejscem, w którym mogłyby się one gromadzić, jest lód polarny, ponieważ cząsteczki ze Słońca są kierowane do biegunów magnetycznych, gdzie można je znaleźć w rdzeniach lodowych. W rdzeniach z Grenlandii pochodzących z 1561 roku stwierdzono wahania stężenia azotanów. Ciekawe jest to, że wahania te luźno, ale niedokładnie odpowiadają zjawisku Carringtona z 1859 roku. Znaleziono inne skoki, ale problem polega na tym, że inne zjawiska, takie jak ogromne pożary, również mogą powodować tego rodzaju stężenia. Inne rdzenie nie wykazały niczego zbliżonego do okresu Carringtona i należało stwierdzić, że rdzenie lodowe nie są dobrym wskaźnikiem przeszłej aktywności słonecznej. Inną opcją był węgiel 14, który mógł być wytworzony przez tego rodzaju zjawiska, a następnie wchłonięty przez organizmy żywe, pozostawiając ślad. Oczywistym miejscem do poszukiwań są słoje drzew, w których można znaleźć skoki wskazujące na aktywność rozbłysków słonecznych. Co ciekawe, w ciągu ostatnich 3000 lat znaleziono 3 zdarzenia, w których nastąpił gwałtowny wzrost poziomu węgla 14. Rdzenie z japońskich cedrów wykazały wzrost o 1,2 do 2% w roku 774 naszej ery. Jest to znacznie więcej niż normalny poziom rozbłysków słonecznych w cyklu. Wynik ten został później potwierdzony przez rdzenie z wielu drzew różnych gatunków w różnych lokalizacjach. W 774 roku coś się wydarzyło. Przeprowadzono również badania dotyczące Beryllium-10, które również powstało w ten sposób, ale było znacznie trudniejsze do zbadania. Jednak rdzeń lodowy z Antarktydy wykrył wzrost w latach 770. Inne badania wykazały więcej wskaźników tego zdarzenia. Ale czy była to superburza słoneczna? Niestety, dane nie pozwalają jednoznacznie powiązać tych zjawisk z superburzami słonecznymi. Jedna rzecz jest jednak dziwna. Choć to, co wydarzyło się w 774 roku, zostało odnotowane, musiałoby to być zjawisko 20 do 40 razy silniejsze niż jakiekolwiek zaobserwowane rozbłyski słoneczne, A to nadal nie jest tysiące razy więcej niż normalny poziom rozbłysków słonecznych, jaki wykazują superburze. Na marginesie rok 774 znajduje się w zapisach historycznych, więc gdyby było to zjawisko słoneczne, powinny być widoczne silne zorze polarne aż do równika. Zapisy z Chin wydają się to potwierdzać, podobnie jak relacja o Czerwonym Krzyżu na niebie około 774 roku wraz z ogniem na niebie zgłoszonym w Niemczech. Chińskie zapisy opisują pasma białego światła rozprzestrzeniające się jak jedwab po konstelacjach. Uznałem to za szczególnie interesujące, ponieważ widziałem silne zorze polarne, zwłaszcza podczas ostatniej burzy geomagnetycznej. Znaczna część z nich wyglądała jak pasma białego jedwabiu zmieszanego z zielonymi i rudoczerwonymi obszarami. Nie wydaje się więc, aby Słońce wywołało ostatnio prawdziwą superburzę, choć istnieją inne sposoby, aby spróbować ustalić, czy miało to miejsce w dłuższej perspektywie, na przykład badając ślady na meteorytach lub Księżycu. Ale gdyby Słońce wyemitowało dzisiaj superrozbłysk, a nasza cywilizacja nadal istniała, co by się stało? Odpowiedź jest taka, że rozbłysk tak silny, jak te obserwowane w innych gwiazdach, byłby tak katastrofalny, że mógłby spowodować wyginięcie niektórych gatunków i poważnie uszkodzić atmosferę. Nie byłoby to tak tragiczne jak wybuch promieniowania gamma w pobliżu, ale zasadniczo uszkodziłoby i pozostawiło ślady na większości Układu Słonecznego. Należy wziąć pod uwagę krótkotrwały wzrost jasności, zjawisko zaobserwowane na gwieździe S, które spowodowało dwudziestokrotny wzrost jasności gwiazdy. Istnieją dowody na to, że podobne zjawisko miało miejsce. Niektóre próbki skał księżycowych wykazują na powierzchni ślady glazury, które wyglądają jak niewielkie stopienie. Jedną z przyczyn takiego zjawiska mógłby być wzrost jasności Słońca około stokrotny, trwający około minuty, który prawdopodobnie miał miejsce w ciągu ostatnich 30 tysięcy lat, jeśli rzeczywiście doszło do takiego zdarzenia. Inną osobliwością byłoby to, że księżyce Jowisza doświadczyłyby krótkotrwałego topnienia lodu na swojej powierzchni. Sugeruje się również, że wczesne superrozbłyski w historii Słońca mogą wyjaśniać paradoks słabego młodego Słońca i że Słońce mogło być wtedy słabsze, ale Ziemia nigdy nie zamarzła, ponieważ była okresowo ogrzewana przez superrozbłyski. Dysponujemy szacunkami dotyczącymi częstotliwości występowania superrozbłysków innych gwiazd. Słabsze superwybuchy i gwiazdy podobne do Słońca występują średnio raz na 800 lat. W przypadku dużych gwiazd jest to raz na 5000 lat, a potencjalnie nawet częściej. Dane te mogą ulec zmianie i mogą wynosić nawet 10 tysięcy lat. Również stosunkowo powolny obrót Słońca może mieć wpływ na to, dlaczego jest ono tak spokojne, co może być zbawienne, ponieważ nie ulegnie to radykalnej zmianie.
Istnieją jednak dowody sugerujące, że gwiazdy z superrozbłyskami generalnie zmieniają swoje zachowanie, a superrozbłyski są wynikiem pewnego okresu w życiu gwiazdy, a nie czymś, co występuje przez całe jej życie lub epizodycznie w jej życiu. Krótko mówiąc, Słońce może być teraz spokojne, ale w przyszłości może powrócić do superrozbłysków i wysokiej aktywności lub pozostać spokojne na zawsze ze względu na swoją prędkość obrotową. Dziękujemy za wysłuchanie.